Hej, cześć, witajcie kochani w kolejnym filmie. Ja jestem Paula i zapraszam Was na kolejny odcinek. Stwierdziłam, że nagram dla Was takiego luźnego vloga. Zobaczymy, co dalej tam nam wyjdzie. Jak na razie, jak widzicie, jestem tak ubrana. To dlatego, że robiłam taką mini sesję zdjęciową na mojego Instagrama. Ale no za chwilkę ruszam jeszcze w teren robić dalej zdjęcia. Jak na razie takie studyjne wyszły spoko, podobają mi się, więc jest na plus. Chyba ogarnęłam w końcu ostrość tutaj, co ostatnio mówiłam, że mi właśnie nie ostrzy coś, więc mam nadzieję, że już będzie wszystko w porządku i wszystko się uda, bo no nie lubię, jak mi coś nie wychodzi, bardzo się wtedy denerwuję, musi być idealnie. Dzisiaj wieczorem też widzę się ze znajomymi, którzy przyjechali z Niemiec, więc no fajnie się w końcu spotkać. Tak ciągle poprawiam te włosy, bo jeszcze się do końca nie uczesałam, akurat tak mi do tej sesji pasowało. No, ale wracając do tematu, jutro też jest jeszcze taka szczególna okazja, ponieważ moja mama ma urodziny. Kupiłam jej dzisiaj resztę prezentów, wcześniej już kupiłam pozostałe rzeczy. Jeśli chodzi o te właśnie pozostałe rzeczy, to mam tutaj w kopercie właśnie, więc jeśli o to chodzi, to już Wam pokazuję, co tutaj jest. A mianowicie jest to voucher taki upominkowy do gabinetu kosmetologii estetycznej. Mam nadzieję, że jej się to spodoba. Jest to voucher na zabiegi pielęgnacyjne. Ja często korzystam właśnie z tego gabinetu, więc myślę, że jej też taki prezent właśnie się spodoba. Nie wybierałam też określonej kwoty, za jaką to ma być. Po prostu się tak dogadałam, że kosmetolog zrobi to, co trzeba, a po prostu ile wyjdzie, to ja wtedy zapłacę. Do tego oczywiście dokupiłam Merci. No i dzisiaj odebrałam przepiękne, cudne kwiaty. Zobaczcie, no jakie one są piękne. Najbardziej mi się podobają te. Te tak mniej, ale te są przepiękne. To są chyba goździki, ale pewności nie mam. Ja się nie znam kompletnie na kwiatach. Ale ten bukiet jest ogromny. No i jest przepiękny. Jeszcze pokażę Wam od góry, żebyście lepiej zobaczyli, jak on wygląda. I tak właśnie on wygląda od góry.
Tutaj jest ten taki bok, czekajcie, wykręcę. O, tu jest dużo ładniej. No zobaczcie, przepiękny jest ten bukiet. Bardzo, bardzo mi się podoba. Więc mam nadzieję, że mamie też się spodoba prezent. No, jest przecudny. No dobra, więc ja się jeszcze przebieram, zmykam na jeszcze jedną sesyjkę. Mam nadzieję, że tam mi coś wyjdzie w planerze, chociaż no, zobaczymy. Nie chcę się aż tak mocno nastawiać na to, ale no mam nadzieję, że mi się to uda. Zobaczcie w ogóle, jak wyglądają moje paznokcie. To jest jakaś masakra. Mam taki odrost, już mnie bolą, ale nie mam po prostu kiedy ich zrobić. Dobra, nie gadam już, lecimy dalej i tak jak mówię, później się tam widzę z koleżanką, więc odzywam się do Was później. Hej, cześć, witajcie kochani. Parę dni później, dzisiaj jest 26 maja. Jak widzicie, nie wyglądam za dobrze, tu mi się już podkład starł, bo dopiero wróciłam z pracy i dzisiaj był dość ciężki dzień, bo wstałam o 5. Byłam już w Toruniu, bo też byłam u lekarza. Po pracy byłam jeszcze w mieście zamówić kwiatki na sobotę. <clears throat> I po parę jeszcze innych spraw. Zrobiłam w międzyczasie nowe paznokcie, możecie zobaczyć. Ale zdjęcie macie na Instagramie @linciaks_nailsstudio, więc tam możecie wszystko zobaczyć dokładnie. No i też na TikToku. Mniejsza, nieważne. Ja teraz będę się brała za jedzonko. Mam sushi, takie z Lidla. Bardzo lubię je, polecam Wam. A później będę jechała do mamy i też jeszcze za moment pokażę Wam, co takiego kupiłam mamie właśnie na dzień mamy. Wracam do Was, kochani, już pomalowana na nowo, a to dlatego, że będę nagrywać jeszcze jeden odcinek dla Was, który pojawi się już we wtorek, więc zapraszam od razu do oglądania. Będą to pomadki, ale zobaczycie jakie. Poprawiam tu cały czas włosy, bo tak jakoś mi się nie układają, chyba czas do fryzjera. Grzywki nie użyłam, może dlatego. No i je wyprostowałam dzisiaj pierwszy raz od dawna. O, kot. Zobaczcie, jak już są długaśne. No, ale obiecałam, że pokażę Wam, co takiego kupiłam mamie na dzień mamy. Więc Wam teraz pokażę. A na dzień mamy właśnie kupiłam taki boks ze słodkościami. Jak możecie zauważyć, tutaj jest winko, jakieś ciasteczka, takie mini lody, kulki, donaty. No naprawdę wszystko tutaj się znajduje.
Jak dam to już mamy, ona to otworzy, to wtedy Wam pokażę dokładnie zawartość, przynajmniej się postaram to zrobić. Nie obiecuję. Cały ten box wykonała dla mnie z Instagrama dziewczyna, która nazywa się Porcja Szczęścia. Serdecznie Wam polecam. Naprawdę super wykonanie, no bardzo mi się to podoba.